Cześć, siemanko, z tej strony Barcziks True i witam was w odcinku, w którym pokażę wam wyrzutnię TNT. Oczywiście nie jestem pierwszą osobą, która zrobiła te wyrzutnie TNT, więc też nie mówcie, że ja to zrobiłem jako pierwszy, bo na YouTubie znajdziecie takich filmów od groma. Ja chciałem wam też to zaprezentować, więc do tego przejdziemy. Więc tak, może wam pokażę małe działanie tego TNT, więc tak. Może najpierw jak to załadować. No to tak, ładujemy to tak. I stawiamy tutaj też na to, to jest obowiązkowe, żeby na to postawić. I tak, teraz. Drugie, co trzeba zrobić. Stanąć na płytkę i szybko otworzyć tamten guziczek, patrzcie. Jak widzieliście, TNT zostało wystrzelone. Czyli znacie już działanie. Tutaj następnie mam taką wersję powiększoną, która ma sprawiać, że wasze TNT leci troszeczkę dalej. Jednak to jest ta wersja ulepszona, to jest jeszcze taka troszeczkę niedokończona, ale mogę wam też zaprezentować jej działanie. Więc tak, ładujemy to normalnie, tylko że też ładujemy tutaj tę górną część. O, patrzcie. Tylko że radzę wam, żeby nie stykało się z tym TNT. Cóż, co prawda nic się nie zniszczy, ale cóż, wyrzut może być troszeczkę słabszy, więc tak. Robimy takie same jak tam. No jak widzieliście, odrzut był troszeczkę słabszy niż tamto, ale jak mówiłem, to jest dopiero jeszcze w fazie rozwoju. Kiedy już to bardziej, można by powiedzieć, zostanie dopracowane, to wtedy wam też to zaprezentuję. Ale dobrze, teraz może pokażę wam, jak zbudować takie cacko. Więc tak. Nie jest to potrzebne na to dużo materiałów, po prostu. Patrzymy, dokąd się wylewa woda, bo im dalej im bardziej powiększone zrobimy to, to tym dalej, można by powiedzieć, to TNT będzie troszeczkę lecieć. Więc tak. O tak się to robi mniej więcej.
Ok. I do tego już się kończy, czyli że dotąd zabudowywujemy. Dobrze. Dalej. Całe to miejsce możemy dać redstone'em, a jeśli ktoś go ma mało lub nie chce mu się też bardzo budować, no to może zrobić po prostu redstone po jednej stronie, ale ja wam pokażę po dwóch. Ok. Tutaj w sumie możemy to zniszczyć. Dobra. Kolejna rzecz. Tutaj dajemy takie coś na guzik, żebyśmy mogli też TNT odpalić. To jest to główne TNT oczywiście. No i tak. Teraz to stawiamy. No i jak widzieliście, wyrzut był dosyć daleki. Więc tak, to można by powiedzieć, że to na tyle z tych wyrzutni. Możecie użyć ich w fajny sposób do chociażby serwerów, na których bijecie się z kolegami albo macie jakieś twierdze i chociażby strzelacie się z nich TNT. Według mnie to też jest fajne zastosowanie. No to tak, no to w sumie to byłoby już na tyle, więc cześć i pa!